Od chemii się wszystko zaczyna, bo wszystko chemiczny ma skład. Oddajmy jej pokłon, bo wielki w historię ludzkości ma wkład. Bez chemii nie byłoby ciebie, bez chemii nie byłoby mnie.
Umieściliśmy gwoździe pokryte rdzą, czyli głównie tlenkiem żelaza trzy, na kilka godzin w zlewce z Pepsi-Colą. Po upływie tego czasu gwoździe całkowicie się oczyściły. Po odparowaniu wody z Pepsi-Coli umieszczonej w moździerzu powstaje karmin. Za pomocą papierków uniwersalnych można sprawdzić odczyn roztworu. Papierek w kwasie staje się lekko czerwony. Główne składniki Pepsi-Coli to kwas fosforowy pięć, dwutlenek węgla oraz cukier. Ugotowane ziemniaki skrapiamy jodyną. Powstaje ciemnogranatowa plama.
Również na zwilżonej wodą mące ziemniaczanej pojawia się ciemnoniebieskie zabarwienie. Za pomocą jodyny można wykryć skrobię we wszystkich produktach żywnościowych. Do probówki nalewamy olej, następnie wodę i wstrząsamy probówką. Powstaje chwilowa zawiesina. Już po chwili tłuszcz wyraźnie oddziela się od wody i jako lżejszy osadza się nad wodą. Tłuszcze dzielimy na nasycone i nienasycone. Aby sprawdzić, do jakiej grupy należy olej, przygotowujemy roztwór manganianu siedem potasu i mieszamy z olejem. Fioletowy roztwór odbarwia się. Olej jest tłuszczem nienasyconym. Glukozę rozpuszczamy w wodzie i podgrzewamy. Przygotowywujemy roztwory chlorku miedzi dwa i wodorotlenku sodu, który pod wpływem fenoloftaleiny zabarwia się na malinowo.
Chlorek miedzi dwa lekko rozcieńczamy wodą i przygotowane roztwory mieszamy. Wytrąca się niebieski osad wodorotlenku miedzi dwa. Świeżo wytrącony wodorotlenek miedzi dwa łączymy z roztworem glukozy. Powstaje ceglaste zabarwienie. Zaszła reakcja redukcji miedzi dwa wodorotlenku miedzi dwa i powstaje w roztworze tlenek miedzi jeden o ceglastym zabarwieniu.